Poznaj tych, co się nie bali, tych, co się poświęcali, za honor i ojczyznę życie oddawali. Tych, co przetrwali, niezmienni pozostali, tych, co przeżyli i tych, co skonali.
Znajdujemy się pod szpitalem na Czerwonej Górze. Dzisiaj odwiedzimy pana Włodzimierza Gruszczyńskiego, żołnierza Armii Krajowej, ostatniego z żyjących z oddziału Jędrusie. Chcielibyśmy, aby powiedział nam pan parę słów o sobie oraz młodzieży na temat swojej działalności z czasów drugiej wojny światowej.
Tak. Gdyby mówić tylko o Jędrusiach, to by byłby fragmencik, bez jakiegoś większego znaczenia historycznego. A więc tak, jak pan to teraz ujął, o młodzieży. Otóż jak Niemcy, armia niemiecka się przesunęła, to już w całym kraju zaczęto orga-, organizować, tworzyć organizacje. Mniejsze, większe, małe, drobniutkie z reguły. I zbieranie broni i magazynowanie jej. I cała młodzież była ustawiona już od razu w, w gotowości do walki konspiracyjnej. I zaczęły się tworzyć takie konspiracyjne no, no, grupy. No więc to trwało aż taki stan rzeczy trwał aż do, do końca sierpnia. Zaczęły się wtedy No, działania takie partyzanckie z lichą bronią. A dlaczego? Bo od wschodu już ucie-, przychodził front.
Tak.
Zbliżał się. No i wtedy trzeba było, wtedy oddziały partyzanckie łączone zostały w duże i tworzyło się, tworzyło się wojsko partyzanckie. W trzydziestym dziewiątym ja byłem w grupie harcerzy, bo była, była zasada e, tworzenia oddziałów partyzanckich i my tworzyliśmy także. Utworzyliśmy na początku lotną, sa, lotną sandomierską. No to była, to była konspiracyjna grupa. I, i, no tak, i tak byliśmy piątkami zorganizowani, pięć osób w jednej grupce konspiracyjnej. Zaczęto tworzyć oddziały. No, my zorganizowaliśmy ten oddział partyzancki.
Ja nie wiem, wiecie panowie, muszę wam przeprosić.
Rozumiem. Tak, to dziękujemy bardzo za rozmowę, to i tak był dla nas ogromny zaszczyt.
Ale szczegóły są tam.
Te, tak, szczegóły znajdują się w, w książkach oraz w opisach pańskiej, pańskiej biografii, tak. Dla nas, dla nas przy, przyjemnością i zaszczytem jest to, że możemy się z panem osobiście spotkać.
Kiedy e, nas e, skończyła się partyzantka w połowie października, e, no to trzeba było uciekać z kraju albo się kryć. Ja uciekłem na roboty do Niemiec, a, a stamtąd, jak, jak wojna się skończyła, nie mogłem wrócić i pojechałem do Włoch.
Z Niemiec.
No i to, a, a potem prześladowania wróciłem w czterdziestym siódmym i były prześladowania. I
Rozumiem. Dziękujemy bardzo, dziękujemy za rozmowę. Chciałbym, żeby, czy mógłby pan powiedzieć y, parę słów y, przekazu skierowane po prostu do, do młodzieży o, na temat, na temat wartości i tego, czego, tego, czym powinniśmy kierować się w życiu.
Kim jestem? Zostałem postawić sobie pytanie, kim jestem i jakie są moje obowiązki wobec narodu.
Kim jest?
I to by wystarczyło. Te, te pytania, gdy...
I szczera odpowiedź względem sumienia, prawda?
Tak, oczywiście.
Rozumiem. Dobrze, dziękujemy panu bardzo.